Okej, gotowe. Chcę czekoladę.
Poważnie? Mamy zrobić ci czekoladę? Już wiem. Potrzebuję KitKata. A to i on. Całe opakowanie. Tylko że już wszystko zjadłem. Ale nie szkodzi, mam tu jeszcze czekoladę Hershey's. Super. Jaka pyszka. Niam, niam, niam. Wkładamy ją z powrotem do opakowania i można podawać Kim.
Mój drogi, cały się pobrudziłeś. Dobrze, dobrze, nie dotykam. A teraz babcia zacznie gotować. Już pokroiłam wszystkie potrzebne mi owoce. Teraz biorę foremkę do czekolady. A czekoladę zrobię z czekoladowego kremu Milka. Powinno mi wyjść coś naprawdę pysznego. Wlewamy do foremki czekoladowy krem, a następnie kładziemy na wierzchu wszystkie owocki. No pięknie. Pozostaje to wszystko zamrozić.
To chyba jakiś żart. Ja zrobię naprawdę pyszną czekoladę. Po pierwsze potrzebuję ekspresu do kawy. Tylko że nie mam zamiaru robić kawy, zrobię coś smaczniejszego. Kakao Nesquik. Przecież wszyscy je lubią. Napiszcie w komentarzach, czy też lubicie kakao, tak jak ja. Włączamy i obserwujemy, jak nasza czekolada się rozpływa od gorącego kakao. O, wpadłem na pomysł! Wow, kakao z czekoladą! Brzmi pysznie!
A gdzie mam nacisnąć, żeby tego było więcej? Ojej, chyba wszystko zepsułem!
A co to za dziwny zapach? O nie, moja maszyna! Zepsuła się! O, jak to się stało?
Kimberly, smacznego! Wow, a gdzie jest trzecia czekoladka? No dobrze, spróbuję to, co mam. Wow, tu mamy klasykę. Hershey's wszyscy lubią. Smaczna. A teraz spróbuję tego. Ojej, ta czekolada jest taka chłodna. Tu jest tak dużo owoców. Wspaniale. Ten kawałek czekolady jest całkiem spoko. Ale wygrywa Quentin.
Juhu, zwycięstwo jest moje, czad!
Tym razem chcę, żebyście przygotowali mi pączka. No to umiem robić najlepiej. Kroję czekoladę na małe kawałki. Następnie muszę je stopić w kąpieli wodnej. Wkładamy czekoladę do miski i czekamy, aż zacznie się roztapiać. Okej, super. Zakładamy rękawice, które na marginesie sama udziergałam, i wlewamy czekoladę do foremek na pączki. Wyszły mi niesamowite czekoladowe pączusie. Zamrożę je za pomocą sprayu do błyskawicznego zamrażania. Nasze czekoladowe pączki zastygły. A teraz kładziemy je do ciasta. Zanurzamy w panierce. I pozostało je tylko wrzucić do gorącego oleju. Och, no co za cudowny zapach! Moje pyszne pączki z czekoladowym nadzieniem są gotowe. A teraz trzeba je jakoś fajnie ozdobić. Poleję pączki rozpuszczoną czekoladą. Oj, jak to apetycznie wygląda! Myślę, że każdy pączek trzeba posypać kolorową posypką. Teraz można wszystko podać Kimberly.
Babciu, brawo! Ale można to zrobić o wiele łatwiej, patrz! To gotowe pączki są pyszne. Nie mam wątpliwości, że posmakują Kimberly. Ułożę je w wieżę, a następnie porządnie spłaszczę. Właśnie tak. I jeden ogromny pączek gotowy. Ekstra! Co za amatorzy. No cóż, przystępuję do przygotowania kolejnego arcydzieła. Zrobiłem już ciasto o smaku Skittlesów i wlewam je do maszyny do pączków. O tak, wszystkie pączki będą kolorowe i bardzo piękne. Gotowe. Wyszło niesamowicie apetycznie, ale to jeszcze nie wszystko. Przekładam na krateczkę. A dalej polewam pączki kolorową nutellą. O tak! Już mi ślinka cieknie. Wszystko gotowe. Kimberly, próbuj szybciutko.
Wow, ojej, a co to takiego? Wygląda jakoś dziwnie. Ale spróbuję. W smaku niezłe, ale to nic oryginalnego.
A teraz chcę spróbować tych kolorowych pączków. Jakie pyszne! A na koniec zjem tego pysznego pączka z czekoladą. O rany! Czekolada jest też w środku. Mamy zwycięzcę. O tak, wygrałam! Słyszeliście? Buziaczki. Tym razem chcę, żebyście przygotowali mi koktajl. No, w końcu mogę przygotować coś zdrowego. Wyciskamy sok z pomarańczy. Och, no co za twardziel! Aha, o tak.
Babciu, wszystko w porządku? Nie potrzebujesz pomocy?
Nie trzeba.
Nie, to nie. Zacznę więc robić swój koktajl. Najpierw wymieszam w szejkerze różne soki. Mam tu bardzo dużo różnych owocowych smaków. Wlewamy i mieszamy. Jestem prawdziwym barmanem.
Ta gierka jest super!
Babciu, co z tobą?
Zrobiłam sok pomarańczowy.
Mieszamy, mieszamy.
O kurczę, wszyscy już coś zrobili, a ja nie. Muszę coś pilnie wymyślić.
Już wiem, po prostu zamówię koktajl. To nie to, to nie to. O, tego właśnie potrzebuję. No i gdzie jest kurier? O, rany!
Nie zjadaj mnie!
Co to za dziwny krzyk? A, co to za potwór?
Potwór? Potwór! Auć! To straszne! Quentin, szefie! Gdzie jesteście? Pomogę wam! Uratuję was! Nie zjesz nas, potworze! Chłopaki, uciekamy! No co tam, koktajle gotowe? Tylko jeden? No okej, lepsze to niż nic. Spróbuję. Jakoś dziwnie się czuję. Nie chcę już próbować tego koktajlu! O jacie, jaki ogromny automat z gumami do żucia! Chcę ich jak najszybciej spróbować. O tak, to wygląda bardzo apetycznie. Chcę spróbować tego wszystkiego. Ale niech pierwszy zacznie Denny.
Zgadzam się, jestem gotowy zacząć od pierwszej czerwonej gumy. Naciskam na guzik i patrzę, jak guma leci w dół. I to chyba prosto do nas. Jaka piękna. Jaka pyszna. I jaki fajny balon z niej wyszedł. Jess, teraz ty.
Dobrze. Ja chcę zieloną gumę. I więcej niż jedną. Wow, tylko spójrz! Lecą i to trzy naraz.
Am nam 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 nam. Balon wyszedł super. Denny, teraz ty. Albo wiesz co? Naciśnijmy razem na wszystkie guziki.
Świetny pomysł, no to naciskamy. Wow, jednocześnie lecą gumy we wszystkich kolorach. Jakie dobre! A teraz nadmuchajmy balona. Wyszedł mega kolorowy.
Ja też chcę spróbować gumy w różnych kolorach. Rzucam pierwszą, drugą. Ojej, odleciała, ale nie szkodzi. A teraz dmucham balona. Ale fajny! Moi drodzy, super! Macie tak dużo gum. Możecie je ze sobą mieszać i tworzyć zupełnie nowe smaki i kolory.
A ja teraz spróbuję pomarańczową i czerwoną naraz. O, Jess, masz niebieską i fioletową. Poczęstujesz mnie?
No dobra, trzymaj.
Dzięki.
Ojej, macie niesamowite szczęście. O takiej maszynie z gumami do żucia można tylko pomarzyć. Zgadzam się, jestem w niebo wzięta.
Ja też. O, mam pomysł. Potrzebuję talerza i ziarenek popcornu. Świetnie. Położę tu kilka gum, przykryję kloszem i troszkę to podgrzeję. O tak, powinien mi wyjść kolorowy popcorn. Jak to apetycznie wygląda. I niesamowicie smakuje. Jess, a ty co robisz? Zabrałaś wszystkie gumy? To niesprawiedliwe, to było wspólne.
Zabrałam, więc teraz są moje.
Jess, ale tak nie wolno robić. Trzeba było się ze mną podzielić. Chociaż mój popcorn też jest całkiem spoko.
Ciekawe, co tam robi Ben. Wow, gra w nową grę od Multido. Multi do Sort. Ty też możesz w nią zagrać. Pobierz ją w Google Play lub App Store. Będzie naprawdę wesoło. To jest niesamowite, tylko spójrzcie! Tęczowa Coca-Cola. Jestem pewna, że Danny i Jess nie mogą się doczekać, żeby jej spróbować. Danny, patrz! Ta słomka idzie tutaj i tutaj, a potem tutaj. O rany, tu jest cały węzeł ze słomek. Jeśli spróbujesz wypić przez tę słomkę, to dostaniesz czerwoną kolę.
Masz rację, Jess! Czerwona kola! Ale pyszna!
Ja też chcę znaleźć jakąś fajną słomkę. Spróbuję tej.
O tak, dostałam fioletową kolę. Jest naprawdę dobra. O rany, to trzeba pokonać prawdziwy labirynt, żeby trafić na słomkę z kolą, którą chcesz. Fajnie. Próbujcie szybko wszystkich smaków. Tak przy okazji to wygląda naprawdę pięknie.
No, i w smaku jest niewiarygodnie pyszne. Jess, patrz! A ja mogę pić od razu przez dwie słomki. Smaki się mieszają i mam coś niezwykłego do picia.
Masz rację, Denny. To jest bardzo pyszne. Można na to patrzeć bez końca. Super, świetnie to wymyśliliście. O rany! Tu jest jakaś dyskoteka. Fantastycznie. Oj! <laughs> To było bardzo śmieszne. Szkoda, że kola się skończyła. Tym razem nasi uczestnicy dostali różne smakołyki, które są ułożone w tęczę. Próbujcie i to szybciutko. Od czego zaczniecie?
Mnie podoba się ten czerwony cukierek. Chcę go spróbować. O, to guma do żucia.
Super! Ja też chcę czegoś spróbować. Zacznę od tego. Patrz, jaki fajny żelek. I bardzo pyszny.
A teraz ja spróbuję jakiś żółty i zielony smakołyk. I tą żelkową tasiemkę też zjem. Jaka dobra. Jest trochę kwaśna, ale bardzo fajna. A to co? Jaki żółty proszek. O, jacie jest niesamowicie kwaśny. Jess, Jess, pomóż mi.
Trzymaj coś słodkiego, będzie ci lepiej. Ale śmiesznie to wyglądało. No dobra, co by tu jeszcze spróbować? Jaki piękny różowy lizak. I taki słodziutki. Macie tu taki wybór słodyczy, że można całą wieczność próbować czegoś nowego. Tęczowe jedzenie jest naprawdę pyszne. Można je jeść bez końca. Och, ten żelkowy delfinek też był smaczny. I cukierek też jest super. A teraz wszystko popiję fantą. Ojej, przepraszam. Zagryzę to jeszcze KitKatem.
A mnie się podobają te czerwone żelki.
A mnie zielone.
Są pyszne, kwaśne i jednocześnie słodkie. Wyżerka. O, a tu są moje ulubione paluszki Poki. Paluszki w różowej polewie. To jest pyszne.
A ja znalazłem żółtą słomkę z kuleczkami. Spróbuję wypić przez nią mleko. O tak, mleko zrobiło się bananowe.
A ja znalazłam jakieś opakowanie z syropem. Spróbuję. O jacie! To jest takie kwaśne!
Oj, Jess, co z tobą?
Wszystko w porządku.
A, spróbowałaś kwaśnego smakołyku. Rozumiem.